Witajcie kochani, z tej strony Daniel Obrzanowski, Pogoda Zachodniopomorskie. W tym filmie chciałbym przedstawić Państwu warunki synoptyczne na najbliższą noc. Otóż wielu z Was pytało mnie, czy nadchodząca noc będzie tak samo niebezpieczna jak ta z 29 na 30 dnia stycznia, czyli w ubiegły weekend. Otóż uspokajam wszystkich już na wstępie. Nie, ta noc będzie spokojniejsza, dużo spokojniejsza, aczkolwiek pojawi się pewne zagrożenie. Jakie? Już Państwu mówię. Od godziny 10 praktycznie na naszej stronie widnieje ostrzeżenie przed silnym wiatrem, które obowiązuje w północnej części województwa, zachodniej oraz południowej. Ten silny wiatr będzie związany z układem niskiego ciśnienia Queena z nad Morza Norweskiego, który w pierwszej części nocy przyniesie nam przechodzący z zachodu na wschód chłodny front atmosferyczny. I to właśnie na tym froncie atmosferycznym dojdzie do zaostrzenia gradientu, który przekształci się na silniejsze porywy wiatru. Na całe szczęście ten wiatr nie będzie aż tak silny jak poprzedniego weekendu, aczkolwiek możliwe są porywy wiatru dochodzące chwilami do 80 km na godzinę, czyli tak jak opisane to zostało w ostrzeżeniu. Silny wiatr tak naprawdę bardzo szybko przejdzie. On teoretycznie trwa od 21 do 6 rano, natomiast wiadomo, że to dotyczy całego województwa. Natomiast w danym miejscu w województwie ten silny wiatr tak naprawdę potrwa godzinę. Co jeszcze? Jeśli chcielibyśmy spojrzeć na warunki, jakie prognozuje model UMPL na nadchodzącą noc, to widzimy tutaj doskonale dane na godzinę 21 UTC, że Ten silny wiatr już powoli zacznie tutaj nachodzić nad zachodnią naszą granicę i będzie się przesuwał w kierunku wschodnim. I tu widzimy, że około godziny 3 UTC na zachodzie powinno już uspokajać się. A praktycznie już nad ranem silny wiatr będzie występował już w centralnej Polsce. Dla nas tak naprawdę to zagrożenie już minie. Oprócz silnego wiatru niestety należy liczyć się również z mieszanymi opadami. Zarówno będzie to opady deszczu będą, pojawią się opady deszczu ze śniegiem, ale również i śniegu, mokrego śniegu. Jeśli chodzi o temperaturę, na wschodzie wyniesie ona około 1 stopnia, natomiast na zachodzie do 2-3 stopni powyżej zera. Przy czym przypominam o silniejszym wietrze, który znacznie obniży temperaturę odczuwalną. To tyle. Dziękuję.